Joy to the world, the Lord is come.
Na ten wyczekiwany i piękny czas świąt Bożego Narodzenia wszystkim Państwu, mieszkańcom Warmii i Mazur życzę dużo dobroci i wzajemnej życzliwości, odpoczynku i mile spędzonych chwil w gronie rodziny i najbliższych, a w nowym dwa tysiące piętnastym roku spełniania planów, oczekiwań i marzeń, w zdrowiu oraz pomyślności zawodowej i osobistej. Niech Państwa sukcesy będą sukcesami naszego regionu Warmii i Mazur.
And heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come.
Szanowni Państwo, życzę wszystkim, aby święta Bożego Narodzenia były pełne rodzinnego ciepła i odpoczynku, aby napełniały nas prawdziwą radością i szczęściem. Niech świąteczny czas będzie chwilą wytchnienia, chwilą refleksji. Życzę Państwu, aby Boże Narodzenie wyzwoliło to, co najlepsze i dało siły do podejmowania nowych wyzwań na cały dwa tysiące piętnasty rok. Dobrego zdrowia, pogody ducha, życzliwości i szczęścia.
And heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come.
Drodzy Ostródzianie, szanowni goście, z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu swoim i przewodniczącego Rady Miejskiej życzę Wam, by w ten wyjątkowy czas każdy z nas mógł poczuć, jak wielkim darem są rodzinne więzi i jak piękną wartością jest polska tradycja spotkań przy wigilijnym stole. Niech świąteczny czas radosnego oczekiwania wypełni nasze domy i serca miłością i nadzieją. Życzę, by nowy rok był szczęśliwy, spełniony i obfitujący w chwile warte zapamiętania.
And heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come.
Szanowni mieszkańcy powiatu Ostróda, w imieniu zarządu powiatu, jako starosta ostródzki, chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne i noworoczne.
Święta Bożego Narodzenia w naszej kulturze to czas najbardziej oczekiwany przez nas wszystkich i czas spędzony w gronie rodzinnym. Życzę Państwu, aby te święta Państwo spędzili w gronie najbliższych, przy śpiewaniu kolęd, przy choince, przy wspólnych rozmowach przy stole. Życzę Państwu spokoju, odpoczynku i wspólnych spotkań w rodzinie. Na nadchodzący dwa tysiące piętnasty rok chciałbym Państwu życzyć nadziei, nadziei na lepszy czas, na lepsze jutro. Życzę, aby nadchodzący rok był lepszy niż ten, który mija. Życzę również, abyście Państwo otaczali się ludźmi przyjaznymi, bo to sprzyja realizacji Państwa celów. Ale wszystko to możliwe jest tylko wtedy, gdy cieszymy się dobrym zdrowiem. Dlatego na koniec chciałbym życzyć Państwu przede wszystkim zdrowia i siły w realizacji zamierzeń i Państwa celów.
And heaven and heaven and nature sing.